Sławek Raper Gaming, dzisiaj, dzisiaj tak. To ja, Sławek Raper Gaming, dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj tak. Jestem tutaj cały czas, nie mam tego czasu dzisiaj tak.
B B B twin, play and win.
Ja nie mam tego czasu, do przodu cały czas, dzisiaj tak. Ja tutaj się, tutaj robię muzykę, cały tutaj, cały czas. Ona patrzy tutaj się na mnie, kiedy ja robię muzykę, dzisiaj tak. Codziennie tutaj od rana do wieczora, tutaj w studiu. Robienia muzy, robienia tutaj filmów cały czas. To jest dzisiaj to, ona patrzy się dzisiaj tak. Ona patrzy się cały czas na nas dzisiaj tak. Ona patrzy się dzisiaj cały czas, dzisiaj tak. Ona patrzy się cały czas, dzisiaj tak.
B B B twin, play and win.
Ona patrzy się na nas dzisiaj, dzisiaj tak. Ona patrzy się cały czas na nas dzisiaj tak. Ona patrzy się tutaj na nas, kiedy my robimy muzę, kiedy robimy filmy, dzisiaj tak. Ona patrzy się tutaj na nas, kiedy my robimy muzę i robimy filmy, dzisiaj tak. Ona się tutaj patrzy, kiedy robimy tutaj muzę, kiedy robimy tutaj filmy, dzisiaj tak. Ona się tutaj na nas tutaj patrzy, kiedy robimy muzę, kiedy robimy filmy, dzisiaj tak. Ona patrzy się na nas, kiedy robimy filmy, dzisiaj tak.
B B B twin, play and win.
Cały czas, nie ma tego czasu, dzisiaj tak. Do przodu cały czas, nie ma tego czasu, dzisiaj tak. Ja tutaj się, tutaj się, tutaj się, tutaj się nie zatrzymuję, dzisiaj tak. Ja do przodu cały czas, idę dzisiaj, dzisiaj tak. Moja drużyna jest bardzo mocna dzisiaj tak. Nie mamy tego czasu dzisiaj tak. Jedziemy do przodu dzisiaj tak. Teraz nie ma tego czasu, do przodu dzisiaj tak. Ona patrzy się, kiedy robimy muzę, kiedy robimy filmy, dzisiaj tak. My cały czas do przodu idziemy dzisiaj tak.
B B B twin, play and win.
My tego czasu tutaj nie mamy, bo cały czas do przodu dzisiaj, dzisiaj tak. Ona patrzy się, kiedy robimy muzę dzisiaj tak. Ona patrzy się, kiedy robimy filmy dzisiaj tak. My tego czasu tutaj nie mamy dzisiaj tak. Od rana do wieczora tutaj w studiu dzisiaj tak. Od rana do wieczora tutaj w studiu dzisiaj tak. Od rana do wieczora tutaj w studiu dzisiaj tak. Od rana tutaj do wieczora tutaj w studiu dzisiaj tak. My tego czasu tutaj nie mamy.
B B B twin, play and win.
Cały czas tutaj do przodu jedziemy. Teraz tego czasu dalej tutaj nie mamy. Cały czas tutaj do przodu tutaj jedziemy. My tego czasu tutaj nie mamy. Cały czas tutaj do przodu tutaj jedziemy. Cały czas tutaj do przodu. Teraz tego czasu tutaj nie mamy. Cały czas teraz tutaj do przodu. Tego czasu tutaj nie mamy. Cały czas tutaj do przodu. Teraz tego czasu tutaj nie mamy. Od rana do wieczora, tutaj w studiu, dzisiaj, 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 tak.
B B B twin, play and win.